Podczas wyszukiwania produktów dropshippingowych nie jest konieczne podnoszenie ich do poziomu premium, aby skutecznie dotrzeć do klientów. Istnieją produkty, które umożliwiają szybki dostęp do kupujących bez konieczności posiadania konta premium. Aby lepiej docierać do potencjalnych klientów, można wybierać produkty w sekcji Featured i omijać opcje premium lub najlepiej sprzedające się produkty. Ta metoda ułatwia dostęp do klientów przy jednoczesnym utrzymaniu niskich kosztów pozyskiwania produktów. Korzystając z funkcji Build Resort, można zobaczyć listę wcześniej zatwierdzonych darmowych produktów dostępnych bez aktywacji trybu premium. Te pre-free produkty oferują wysokiej jakości opcje dla dropshippingu, umożliwiając skuteczne dotarcie do klientów i rozpoczęcie sprzedaży bez dodatkowych inwestycji. Podejście to pozwala utrzymać konkurencyjność w biznesie dropshippingowym przy jednoczesnym uproszczeniu i usprawnieniu wyboru produktów. Spocket pomoże Ci stworzyć sklep dropshippingowy w zaledwie 5 minut dzięki AI. Zyskaj dostęp do wysokiej jakości produktów z błyskawiczną dostawą od najlepszych dostawców z USA i Europy. Rozpocznij darmowy 14-dniowy okres próbny na stronie dbkb.digital/drop i zrewolucjonizuj swój ecommerce.